A w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie, czy pokrowiec od Galaxy S dwadzieścia dwa Ultra podejdzie do Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra, jak i również zobaczymy pokrowce e, Spigen od sklepu Pancernik, które możesz dokonać takiego zakupu na Allegro, jak i na ich stronie. E, no, szybko przysłali, jest sobota, w piątek zamówiłem. Jestem zadowolony. Oczywiście wideo nie jest sponsorowane. Pierwsze, co mamy na tapecie, to yy, Slim Armor. To jest taka wersja, że możesz sobie kartę włożyć płatniczą, czy, czy nie. No i co mam tu w środku? A w środku mamy reklamę ładowarki do Samsunga. No i sam pokrowiec, który ma taką klapeczkę. Widzicie? Którego można pewnie tutaj jest wyciągnąć. On tu jest na takich laczach. Można go wyciągnąć? A zapewne można, ale zostawmy to już. I tylko tyle to się otwiera tak naprawdę. W, załóżmy. Ok. Czy chroni ekran? Chroni. Z dołu i z góry. Po bokach tak jest troszeczkę nad ekranem, ale bardzo mało. Przyciski ładnie chodzą. Czy chroni kamery? Oczywiście jest pokrowiec nad kamerami. No i ta dolna część, jak to się trzyma w dłoni, czuć, że jest dość szerszy tutaj U. Ale widzicie, tutaj ta część jest dobrze, trzyma się tutaj dłoni, a tutaj ta część jest śliska. Ten plastik jest śliski. Szkoda, że nie zrobili go w takim tym, bo tutaj on się będzie w tym miejscu. Trzymasz tak telefon, ściskasz go i on ci wylatuje. Ściskasz i cześć. Trzymasz, trzymasz mocno i leci. Trzymasz, ok, i telefonu nie masz. Tak. Także te, no nie jestem tego fanem, bo pokrowiec po to się kupuje, żeby, żeby, ale się pracuje, żeby lepiej było trzymać, prawda? Dobra, ale włóżmy jakieś karty do środka, bo to jest, o, o to chodzi. Mam jakieś tam, tam karty, prawda, tego. No i taka karta będzie nam w środku brzęczyć. Łatwo się wyjmuje.
Hmm, nawet łatwo. Czy to jest wielkość karty takiej bankomatowej? Tak, to jest idealnie taka sama karta jak karta bankomatowa. Włóżmy dwie, może, może chodzi o grubość również. Ta, ta druga jest yy, cienka. To jest taka, taka cień, cieniutka. O, już dwie to już ciężko, żeby wlazło. Okej, ale wlazło. O, już, już mniej. Już mniej. Dobra, bo mi mikrofon zepsuł. To nie ma znaczenia. No już jest mniej. No ale tak jak mówiłem, no nie jest to optymalne do tego typu akcji. Pytanie, czy jeśli włożymy kartę zwykłą bankomatową, czy N F C nie będzie nam szaleć? Bo to jednak N F C i karta. Ja wrzucę sobie kartę poza tym, żebyś nie widział, co to za karta. Jest w środku karta bankomatowa. Tłucze się. Czy N F C szaleje? Nie, nie ma żadnych informacji. N F C jest włączone. Nic się tutaj nie dzieje, ale no jest to wkurzające. Pewnie można byłoby tak płacić, prawda? Nie telefonem, tylko to jest ukrytą kartą. No ale jak to mam i tak... Za ten cover dziękujemy. On mi, dla mnie nie pasuje. Da sobie tutaj dam, dam z boku. Kolejny cover to Liquid Air w wersji zielonej. Mam wrażenie, że bardzo fajnie. Wersja zielona jest fajna. I ta sama reklama w środku. No i popatrz, jaki ładny jest w zielonej wersji. Piękny jest. Zakładamy. Liquid Air to chyba jeden z najbardziej popularnych w Polsce i nie tylko. Wszystkie wycięcia nam tutaj pasują. Nie, nie sprawdziliśmy w tamtym wycięciu, no ale to nie ma znaczenia. To jest identyczne. I teraz, czy rysik będzie się dobrze wyjmować? Oczywiście. Oczywiście, że rysik to jest tak, jakby nie było pokrowca w ogóle. Nie ma problemu. Bam. I już. W ogóle nie przeszkadza. Piękne wycięcia na kamerę. Wszystkie wycięcia są idealnie. Czy chroni ekran? W takim samym stopniu chroni jak tamte. Ok, tamten miał taki bulk z tyłu, więc to mógł być troszkę więcej. Jak trzyma się w dłoni? Jest poprawa. Mówię bez pokrowca z tym, no to jest poprawa o, o, oczywiście, aczkolwiek tutaj ta część, o, tutaj yy, prawy dolny róg jest troszeczkę ostry i troszeczkę się tu wbija w rękę, taki jest pointy. No ale grip jest Dobry, spory. Dobra, to sobie zdejmijmy. Bam. I teraz ostateczna wersja, czyli Armor, Core Armor. Tu już się wyłącza inaczej. Wyjmuję. Piękna prezentacja, tak jakby bardziej premium ten był, prawda? Uch, ale on wygląda pięknie. Jest piękny. Już w środku. Ale nie ma informacji Spigen z boku, gdzie wszystkie mają. Dziwne, nie? No, no okej. Tu jest, ale z, bo z boku nie ma. Założymy. A, ale siadł. Ale siadł. Wyczyścimy troszkę. O dobra. Ale siadło. Ale tam ta część jest śliska. Ale tutaj, ale to się trzyma. To się trzyma lepiej niż Liquid Air. Lepiej. Dobrze trzyma się w dłoni. I tutaj ten koniec nie jest taki ostry. Tu się tak samo wyjmuje. No, tu jest bez zmian. Aj, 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 aj. Ten jest najlepszy. Ten jest piękny. No i tutaj mogę powiedzieć, że tak samo chroni. Kamery również. Czyli tak. Skracając. Ten tutaj jest mój ulubiony Armor. Core Armor, później Liquid Air. No i na końcu ten z tą kartą. No i to chyba tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Za cenę trzech można kupić jeden oryginalny pokrowiec, także myślę, że to jest lepszy wybór. No, troszkę drożej wychodzi, ale to minimalnie. Myślę, że dwa spokojnie można kupić za, za cenę jednego oryginalnego. To są bardzo dobre pokrowce, a szczególnie ten. Jeszcze raz damy w kadr. No i to chyba tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa, ale się palcuję, muszę go wytrzeć, bo tak brzydko już, już wygląda brzydko. Pozdrawiam i polecam.